Festiwal Kultury i Sztuki. Katarzyna była artystką i organizatorką wydarzeń kulturalnych w swoim mieście. Od dawna marzyła o stworzeniu festiwalu, który zjednoczyłby różne dziedziny sztuki i przyciągnął zarówno lokalnych mieszkańców, jak i turystów. Po wielu miesiącach planowania udało jej się zrealizować swoje marzenia. Powstał Festiwal Kultury i Sztuki. Festiwal odbywał się przez cały tydzień i obejmował różnorodne wydarzenia, takie jak wystawy sztuki, koncerty, pokazy filmowe, warsztaty teatralne i literackie. Katarzyna zaprosiła artystów z całego kraju, a także kilku gości zagranicznych, co dodało wydarzeniu międzynarodowego charakteru. Jednym z najbardziej popularnych wydarzeń festiwalu były otwarte warsztaty artystyczne, na których każdy mógł spróbować swoich sił w malarstwie, rzeźbie czy fotografii. Katarzyna zorganizowała także uliczne występy teatralne i muzyczne, które przyciągały przypadkowych przechodniów i wprowadzały atmosferę radości i wspólnoty. Festiwal przyciągnął nie tylko miłośników sztuki, ale także rodziny z dziećmi, które mogły uczestniczyć w specjalnych programach edukacyjnych. Katarzyna z dumą obserwowała, jak jej miasto tętni życiem i sztuką, a ludzie z różnych środowisk wspólnie cieszą się z bogatej oferty kulturalnej. Po zakończeniu festiwalu Katarzyna otrzymała wiele pozytywnych opinii i podziękowań. Władze miasta również doceniły jej wysiłki i obiecały wsparcie finansowe na kolejne edycje festiwalu. Katarzyna była szczęśliwa, że jej pasja do sztuki i organizacja wydarzeń mogła przynieść tyle radości i inspiracji innym ludziom.